Siemano widzowie, ciekawe jak będzie wyglądało, że poznacie Sonika Exa. Chyba wszyscy go znacie, co nie? Musi mi się załadować, co nie? Bo chyba oglądaliście tego youtubera, co nagrywa F N F, a coś my, coś, coś tak. No i co nie, bierzemy tę bombę, co nie? I ciekawie wyglądało z tym Soniciem, co nie? Bo Sonic jest na środku, a ciekawe czy będzie ta bomba na środku, bo ja tą bombę najbardziej lubię. Ona jest bardzo fajna, ta bomba. No to zobaczymy. Widać już na linii. Tylko się położę i zaczynamy. Jak to wygląda, Jezus Maria. Coś, co ja umiem grać na normalnym i na hardzie. A na tym nic to nie wiem. Nie. No i co ta bomba robi? No i co ta bomba robi? Idę. Bombo. Bomba. Bomba. Ty sobie żart, ty chyba robisz jaja. Bombo. Bombo, ty robisz chyba jaja. Ty zaraz spa- padniesz. Ta bomba zaraz padnie. No ty zaraz padniesz. No i to zaraz bomba spadnie, wiecie? To już mamy pokłoski. No Jezus, dlaczego ta bomba nie śpiewa? Jezu, jak to... <laughs> Jakie to jest głupie. A ja, ja, ja. Ta bomba, ta bomba co robi? Myślałam, że będzie śpiewać, a nie. Ja, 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 ja. I sorry widzowie, że, że tak troszeczkę przerwałem, bo musiałem, szczerze nagrała, wiecie, no. I tak, ale pomyślałem się, jak tak chciałem nagrać, no to pomyślałem, hmm, może z głosem. Szybko tak powiedziałem, jak się zaczynało, ale trochę, trochę posłuchajcie, to ja już nie gadam.
Ej, widzowie, chyba tak nie było, co nie? Że strzałeczki tak w górę, ale nie tak, tylko że musiało być tak do góry cały czas, a nie tak, co nie? Będę musiał cały czas śpiewać. Widzicie, umiem grać na normalnym, ale trafię combo, wiecie. No combo. Jezu, co ty robisz, Pombo? Jak ty wygrywasz, Pombo? Ciekawe, jak się zamieni w tego demona. Aha. Myślałem, że tego złego. Myślałem, że tego złego. Myślałem, że tego złego. E, G, G, O, O. Myślałem, że tego złego się zamieni, ale nie. Nie zamienił się. To złego, to złą Pomba. T, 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 T. No kurde. Okej. Widzicie, co ta pompa robiła? Ta pompa teraz przegrała. Prawie. Ale przyszedł Pombo przyjaciel i Pombie pomaga. Kurde. Tak szybko leciało, a myślałam, że będzie kolej, że będzie dalej trwał. No, okej. A jeszcze się śmieje i możemy widzieć jego twarz. Pa, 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 okej, okej, kurde. Okej. Okej. Ale jak teraz pomba wygląda, trochę czerwona. Jakby prawie wybuchła, to nie? No, tak wygląda. I jakby coś, to widzicie chyba tą linijkę na górze. To to zmieniłem jakby coś. Wiecie? I ktoś za nim chyba chyba wyjdzie. Może tak być, że ktoś za nim, za Pombą wejdzie jakoś. Bo Pomba kilka ma przyjaciół. Da. Okej, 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 I teraz jak demon chyba. No, ej, jak to demon, to nie? Teraz demon. O kurde, ej. Widzieliście w tym ogniu bombę? Która się zapaliła. Wiecie? Sonic Exe za załatwia bombę, bo ja się zdenerwował. Sonic Exe i ja. Co to było? Chyba bomba musiała przegrać. No to papa widzowie.